I jeśli interesujesz się modami do The Binding of Isaac, to na pewno słyszałeś o Repentogonie, ale czym tak naprawdę jest ten projekt? Czy to nowy mod? D L C? A może coś więcej? W tym filmie wyjaśnię, czym jest Repentogon, po co powstał i dlaczego warto się nim zainteresować, także zapraszam do oglądania. A więc zacznijmy od podstaw. Repentogon to nie jest zwykły mod, tylko coś znacznie większego. To tak zwany Script Extender, czyli narzędzie, które rozszerza możliwości silnika gry The Binding of Isaac Repentance. Zostało stworzone przez społeczność, by ominąć ograniczenia oficjalnego A P I gry. Tutaj najważniejsze funkcje, jakie ten mod nam dodaje, czyli umożliwia moderom korzystanie z ponad ośmiuset nowych funkcji i dwustu callbacków w Lua. Umożliwia nam tworzenie zaawansowanych systemów, animacji, efektów czy interfejsów, a działa podobnie jak S K S F w Skyrimie czy Script Hook w G T A pięć, czyli jako rozszerzenie kodu gry, nie modyfikacja rozgrywki. A zapytacie, po co ten mod tak w ogóle powstał? Otóż Repentogon powstał w-, z bardzo konkretnego powodu. Moderzy natrafili na techniczne limity silnika Isaaca, nie mogli już dodawać pewnych funkcji, eventów czy mechanik, a dzięki Repentogonowi mogą teraz między innymi tworzyć niestandardowe postacie z własnymi ekranami wyboru czy statystykami, programować własne giant booki, cutscenki, a nawet unikalne U I do swoich postaci, czy tworzyć mody, które działają płynniej, bardziej stabilnie, dzięki zoptymalizowanemu A P I, które po prostu tam dodali. A teraz konkrety. Co to właściwie nam daje? Ponad osiemset rozszerzonych funkcji Lua, na przykład detekcja pozycji pikselowej gracza i lepszą kontrolę nad efektami, ponad dwieście callbacków, czyli momentów, w których mod może się wstrzelić, na przykład wejście do pokoju czy zmiana statystyk, nowe narzędzie debugowania, między innymi konsola oparta na Dear I M G U I, nowy ekran statystyk, który śledzi ponad czterdzieści typów danych, ilość bossów, typy pokoi i tym podobne, odświeżony bestiariusz z oddzielnymi zakładkami dla bossów i przeciwników, obsługa X M L z custom tagami, czyli możliwość oznaczania itemów specjalnymi właściwościami dla modów oraz wsparcie dla niestandardowych cutscenek, giant booków, animacji i efektów shaderowych. Czego natomiast ten mod nie dodaje. I tutaj bardzo ważna sprawa. Repentogon sam w sobie nie dodaje żadnych nowych postaci, przedmiotów ani bossów. To nie jest mod w klasycznym tego słowa znaczeniu, ponieważ nie zmienia naszej gry bezpośrednio. Żeby coś z niego wyciągnąć, potrzebujemy modów, które z niego korzystają. Przykłady? Riviere, Community Remix, Pure Characters czy Eclipsed. Wszystkie korzystają z Repentogona do swoich zaawansowanych funkcji, a znajdziecie je, tak jak każde inne mody, w warsztacie Steama. W tym przypadku instalacja jest trochę bardziej skomplikowana niż zwykły mod z workshopa, ale spokojnie. Oto krótki poradnik, jak to zrobić, a jeśli nie jesteście zainteresowani tym poradnikiem, to znajdziecie ich masę w internecie. Na początek musimy wejść na stronę repentogon kropka com oraz pobrać odpowiednią wersję Repentogona. Obsługuje tylko wersję Repentance jeden siedem dziewięć B J osiemset trzydzieści pięć. Potem wypakowujemy pliki do folderu z grą, uruchamiamy grę z plikiem startowym Repentogona i gotowe. Możemy teraz uruchamiać mody, które tego wymagają, ale tutaj warto zapamiętać, Repentogon nie obsługuje Repentance Plusa. Musimy go odinstalować, jeśli chcemy w pełni cieszyć się rozgrywką na tej modyfikacji. Wspomniałem wcześniej o przykładowych modach, które działają tylko na Repentogonie. Teraz rozwinę trochę temat tego, co dodają one do gry. Na początek Community Remix Beta. Mod daje nam dostęp do nowych bossów, przedmiotów oraz dwóch nowych grywalnych postaci, które widzicie na ekranie. Następnie Riviera, a w nim trzy nowe postacie, ponad dwieście przedmiotów, a cały mod inspirowany jest grą Touhou. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Kolejna modyfikacja, czyli Eclipsed Echo Update. Daje nam ona cztery nowe postacie i ponad sto zupełnie nowych itemów. A na koniec Pure Characters, który daje nam dostęp do czterech postaci, które są zupełnym przeciwieństwem postaci Tainted. A więc przejdźmy do podsumowania. Repentogon to prawdziwa rewolucja, ale tylko dla tych, którzy chcą czegoś więcej niż standardowy Isaac. Jeśli jesteś moderem, to narzędzie, które zmienia zasady gry. Jeśli jesteś graczem, to baza do najciekawszych modów dostępnych obecnie do Repentance. Jeśli Ci się spodobało, nie zapomnij zostawić suba i łapki w górę i daj znać, co mam omówić w następnym materiale.